Możemy zaczynać. Jeżeli ktoś z Państwa jeszcze ma ochotę dołączyć, to oczywiście szybciutko zapraszamy, a tymczasem poprosimy o muzykę. Powolutku ruszamy do przodu. Na razie powoli, powolnym krokiem, a potem oczywiście stosownie do muzyki. Panie również do przodu, do przodu, do przodu. Całe kółeczko się powoli przesuwa. I będziemy przyspieszać. W rytm muzyki, drodzy Państwo. I od razu baba z lewej, baba z prawej, baba z lewej, obyrtka,
Duży sali, duży stół, a przy nim gości tłum.
baba z lewej, baba z prawej, obyrtka z hejem.
Jak można ponad
I lecimy dalej. Baba z prawej, baba z lewej, baba z prawej, baba z lewej, obyrtka. No i drodzy Państwo, wielkie, wielkie brawa za kondycyjną tutaj wytrzymałość. I zapraszamy dalej do zabawy.